Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę cyneraria. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Cyneraria tak naprawdę to roślina nieznanego pochodzenia, mieszaniec roślin z rodziny astrowatych z rodzaju Pericallis. Wśród ogrodników, a nawet w opracowaniach naukowych znany jest pod błędną nazwą polską jako starzec purpurowy, starzec cyneraria, popielnik. Starzec to inny rodzaj, Senecio. Pochodzi z Wysp Kanaryjskich. Jest to roślina bardzo dekoracyjna ze względu na barwne koszyczki kwiatowe. Poszukując efektownych roślin kwitnących na balkon i taras, warto zwrócić uwagę na barwne cynerarie. Są krótkowieczne, ale warto je uprawiać ze względu na dekoracyjność, dzięki której wiosna może stać się jeszcze bardziej barwna i przyjemna dla oczu. Cała roślina jest bardzo zwarta i wygląda jak bukiet kwiatów. Jej mieszańce, które najczęściej są dostępne i przekraczają trzydzieści centymetrów wysokości. W sprzedaży spotykamy dość dużą gamę kolorów tej rośliny. Cyneraria kwitnie wczesną wiosną, a w sprzyjających warunkach nawet ponad dwa miesiące. Wymaga ziemi żyznej, kompostowo-inspektowej. Rośliny do wzrostu wegetatywnego potrzebują stosunkowo niskiej temperatury od dziesięciu do osiemnastu stopni Celsjusza. Cyneraria potrzebuje dużej ilości wody, ale podłoże nie może stale być wilgotne. Roślinę ustawiamy w jasnym miejscu, osłoniętym przed bezpośrednim nasłonecznieniem. Roślina preferuje światło rozproszone. W czasie wzrostu rośliny można nawozić, stosując płynny nawóz dla roślin kwitnących.